Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie poranna rutyna i chciałam Was od razu poinformować, że nie wstałam teraz, tylko wstałam jakieś półtorej godziny temu, tylko po prostu jak zjadłam sobie śniadanie, a poza tym jak wstałam, to i tak jeszcze sobie leżałam w łóżku trochę i oglądałam sobie, ale potem wstałam, zeszłam sobie na dół i właśnie zjadłam śniadanie i tak to właśnie się potoczyło. I sobie przypomniałam, że mam nagrać poranną rutynę. No więc y, nagrywam dla Was poranną rutynę, tylko że po śniadaniu bardzo was po, o tym, y, bardzo Was przepraszam za to. No i sobie już tutaj właśnie siedzę, przed chwilą jeszcze grałam trochę w gry. No i po prostu do, sobie też przypomniałam, bo po śniadaniu oczywiście też zapomniałam, że miałam to nagrać. Więc teraz sobie przypomniałam, jak grałam i dla Was właśnie teraz nagrywam. Więc na razie jestem u siebie w pokoju i no. Jestem jeszcze w piżamie. I tak, muszę tutaj ogarnąć trochę, bo jak widzicie, poduszki też mam na podłodze, więc widzimy się za chwilę. Dobra, już pozbierałam te y, poduszki, które były właśnie na tym, na, na podłodze. I, I zaraz Wam pokażę mój outfit i się ubiorę. Więc schodzę na dół. Schodzę, schodzę, schodzę. Y, dobra, przed chwilą ściszyłam telewizor, bo mnie już głowa bolała. I teraz Wam pokażę mój outfit na dzisiaj. Yy, takie mam spodnie, taką zwykłą bluzkę i ciepłe skarpetki. Więc zaraz się ubiorę i do Was wracam. Aha, i od razu chciałam Was przeprosić za jakość, yy, ale po prostu nagrywam telefonem i nie będzie różnych, wiecie, takich profesjonalnych rzeczy. Czy tam muzyczki, bo po prostu <laughs> nagrałam telefonem. Ja mam taką fajną piżamę jednorożca. Ja się przebieram i do Was wracam wtedy. Dobra, już jestem ubrana. Teraz muszę wziąć tylko piżamę i schować ją do szafy. Ym, dobra, już schowam tutaj piżamę, to fioletowa. I teraz zmierzam do łazienki. Ale zanim wejdę do łazienki, biorę sobie jeszcze moją szczotkę. Dobra, wchodzę. I tutaj gdzieś was ustawię. Okej. I też <laughs> może się trochę schylić, bo nie będziecie widzieć. E, po prostu i sobie czeszę włosy. W sumie może tutaj będzie lepiej. Ała, ukułam się mydłem. O, to jest chyba okej. I czeszę sobie włosy. Przez chwilę się nie będę na was patrzyła, bo po prostu będę patrzyła w lustro. O, ale mam kutu. Au.
Dobra. Więc tak, już sobie przeczesałam włosy. Dobra, jak już mam uczesane włosy, biorę sobie taki mm, krem do, dla dzieci malutki. Po prostu mi podrażnia skóry, jest bardzo fajny. Sobie trochę go nabieram. Najpierw może tyle. I nakładam go na twarz. Widzimy się, jak go nałożę. Muszę nabrać jeszcze trochę, bo było za mało. Dobra, już mam nałożony ten krem, więc chowam go znów do szuflady i opłukuję ręce, bo mam teraz je tłuste. Dobra. Następnie, jak wytrę ręce, może bardziej wezmę tak na dół, bo słabo widać. Może tutaj tak oprę. Okej. Jest okej. Chociaż będę musiała się trochę starać. To zrobimy o tak. Biorę moją szczoteczkę do zębów, taką elektryczną. I biorę jeszcze nie tą pastę. O. Mam taką pastę z Sensodyna, którą dostałam w szkole, bo mamy w szkole właśnie dentystę i dali nam po paście. Ale już mam resztkę. Ciężko się to wyciska. Oczywiście jak coś wycisnę. Ym, dobra, coś z tej pasty wycisnęłam, ale widzę znowu, że źle ustawione mam. Będę musiała gdzieś tu ustawić to. O, jest dobrze. Więc smoczę sobie szczoteczkę w kranie i myję zęby. Widzimy się, jak, jak umyję. Dobra, już mam umyte zęby, więc teraz yy, szczoteczkę muszę tu odłożyć. Okej, jest okej. Yy, no, więc to jest chyba wszystko, co robię w toalecie. I tak jeszcze wam powiem, że na śniadanie miałam naleśniki. Teraz sobie idę. Mam talent, sobie leci fajnie. Dobra. Więc idziemy i zaraz sobie jeszcze coś pewnie zjem, bo jestem trochę głodna. W ogóle, mm, przepraszam was za te dźwięki, ale to mam talent, leci masakra. Dobra.
I teraz jeszcze, no, idę po moją opaskę na włosy. Jezu, tutaj zdrapię, masakra. Um, moja mama je gdzieś w torebce. O, mam takie czarne uszka, które muszę założyć. Więc ciężko się to w ogóle zakłada jedną ręką, ale jakoś dam radę. Ech, ciężko. Zaraz do was wrócę. Ym, dobra, już mam ubrane uszka. I zaraz sobie też właśnie coś zjem. Tylko to zrobiłam bezmyślnie, bo umyłam zęby i teraz będę coś jadła. Prestiż. Ale w sumie może poczekam już na obiad, bo moja mama będzie robiła za jakąś godzinę. Pewnie. Albo nawet szybciej. No, więc lepiej już mi poczekać, bo nie jestem jakoś bardzo głodna. I teraz sobie zrobię coś do picia. Biorę sobie szklankę. Czekajcie, żebyście lepiej to widzieli. Wszystko. Ok. Biorę sobie stąd szklaneczkę. Taką. I nalewam sobie soku rozcieńczenia malinowego. Trochę. Jeszcze trochę. W ogóle przepraszam was za tego mojego latającego warkoczyka. Ale po prostu to jest masakra. Następnie sprawdzam. Tu trochę przestawię was. Może jeszcze bardziej. Dobra. E, następnie sprawdzam, czy jest trochę wody w czajniku. Jest. Więc podgrzewam ją sobie trochę. Bo lubię mieć cieplejszą wodę w piciu. Więc czekamy jakąś minutkę, aż woda się trochę zagrzeje. Dobra, już minęła jakaś minutka, więc wyłączam wodę. Oła, trochę jest ciepłe. Więc wezmę sobie jakąś szmatkę. Może to. Bo jest ciepłe dosyć. I zalewam sobie oczywiście mój napój. Mój sok bardziej. To jest sam sok. Okej. Mamy cieplutki soczek. I do tego wkładam sobie słomkę. Jezu. E, w ogóle e, też będę nagrywała jakiś challenge, bo właśnie widziałam taki komentarz, ktoś mnie tam prosił, ale już nie pamiętam kto, więc przepraszam bardzo. E, więc no, też właśnie mi podsunęła, podsunęła ta osoba e, ten pomysł na poranną rutynę. Więc bardzo fajne.
No więc tak wygląda moja poranna rutyna. Jeżeli chcecie, to dzisiaj spróbuję dodać jeszcze jakiś challenge, ale nie obiecuję, najwyżej jutro dodam. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!